I jeszcze raz dla pana Jana Kowalskiego, który wyzywa mnie od imbecyla, bo mówi, żeby Kościół ustanowił kult do świętego Józefa, bo był tak w takim samym stopniu ojcem Jezusa, jak Maryja była jego matką. I to, że Jezus nauczał szacunku do rodziców, wcale nie oznacza, że mamy klepać zdrowaśki, chodzić na kolanach do Częstochowy i bredzić, klepać zdrowaśki i bredzić pierdoły o pośrednictwie Maryi. To jest wpis też pana Jana Kowalskiego. Więc panie Janie, Maryja jest matką Jezusa, a święty Józef jest ojcem przybranym. I może pan nie wie, a może pan wie, właśnie po Maryi największym świętym w Kościele katolickim jest właśnie święty Józef, do którego jest od wieków wiele nabożeństw, wiele kościołów, wiele sanktuariów dedykowanych świętemu Józefowi i jest on opiekunem Kościoła. Wiedział pan o tym? Więc kult świętego Józefa istniał i istnieje od wieków i Kościół ma do niego ogromne nabożeństwo. Oczywiście nie tak jak do Matki Najświętszej, ale jest i to bardzo duże. Poza tym, panie Franciszku, czy naprawdę pan nie myśli, a przez pana wszyscy protestanci, bredzić o pośrednictwie Maryi? To zadam panu takie pytanie do refleksji. Za pośrednictwem kogo Jezus Chrystus przyszedł na ziemię? No? Za pośrednictwem kogo Bóg stał się człowiekiem i przyszedł na ziemię? No i znów moja ulubiona bajka, Kubuś Puchatek. Pośrednictwo Kubusia Puchatka? A może Rumcajsa? No, niech pan rozważy Pismo Święte pod tym kątem. Rumcajs czy Puchatek? Więc zanim pan zacznie wystrzeliwać z takich ciężkich słów, którymi chce pan uderzyć w Kościół, a tak naprawdę pan kompromituje siebie i cały protestantyzm się kompromituje w ten sposób, to proszę mi odpowiedzieć, przez czyje pośrednictwo Chrystus przyszedł na ziemię? Bóg, człowiek. Bo jeśli by pan rozważył narodzenie Chrystusa, to by pan zobaczył, że Chrystus był w łonie Maryi, Maryja go nosiła pod swoim sercem, urodziła go w stajni, wychowywała go. Więc kim posłużył się Bóg, by przyjść do człowieka? W kontekście macierzyństwa.
No jest pośredniczką, bo za pośrednictwem Maryi, przez jej wiarę, przez jej tak, oto ja służebnica Pańska, dokonała się tajemnica wcielenia. A zdrowaśki wszystkie pokolenia będą zwać mnie błogosławioną. Błogosławi Pan Maryję, bądź błogosławiona Maryjo, mówi tak Pan w swoim sercu, bądź błogosławiona. Ma Pan taki stosunek? Wszystkie pokolenia będą zwać mnie błogosławioną. Więc różaniec jest biblijny. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Słowa anioła, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Słowa świętej Elżbiety do Maryi. A ściśle mówiąc, Duch Święty tak się odniósł do Maryi. Bo święta Elżbieta została napełniona Duchem Świętym, kiedy Maryja ją pozdrowiła. Więc Duch Święty zwraca się do Maryi. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Błogosławiony owoc Twojego łona. Więc Święta Maria, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ona żyje i jest naszą matką, a matka wstawia się za swoimi dziećmi. Każdy, kto wierzy we mnie i pełni wolę Ojca mojego, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Więc w konsekwencji, jeśli Chrystus czyni nas braćmi i siostrami swoimi, to Jego matka jest naszą matką. Więc proszę nie bluźnić, panie Franciszku. Może pan sobie tak wierzyć, ale niech pan się zastanowi i rozważy bardziej Słowo Boże. I tak jak powiedziałem do pana Franciszka w poprzednim nagraniu, proszę rozważyć godność i wielkość Maryi w świetle osoby Jezusa Chrystusa. Ona jest Jego matką, ona jest Jego żywicielką, ona jest Jego opiekunką. Tak jak troszczyła się o swojego Syna, tak troszczy się o nas, bo jest naszą matką. Jesteśmy braćmi Chrystusa, a skoro jesteśmy Jego braćmi, Maryja jest naszą matką. I skoro Chrystus poddał się pod jej opiekę, i my winniśmy się poddać pod jej opiekę. Gdyby Chrystus nie potrzebował pośrednika, gdyby Bóg nie potrzebował żadnego pośrednika i faktycznie mielibyście rację, to Bóg mógłby przyjść na ziemię od tak, po prostu się ukazać i przyjść znikąd.
Po prostu bum, tak jak aniołowie, tak jak anioł się ukazał, prawda, Maryi, przyszedł znikąd, przecież się nie urodził, tylko się ukazał z nieba, tak Chrystus mógłby gdzieś bum, ukazać się w ciele fizycznym, przybrać ciało bez żadnej kobiety, bez żadnej niewiasty. Bo po co? Ale właśnie po to ją wybrał, aby stać się jeszcze bardziej jednym z nas, przez bycie w łonie, przez zrodzenie, po prostu przeżyć całe nasze życie od łona po śmierć. Stąd w planie, w zamiarze boskim Maryja odegrała szczególną rolę, bo przez nią przyszło życie, przez nią przyszło zbawienie, życie wieczne przyszło przez nią na świat. Tak? No chyba że pan nie wierzy, że Jezus Chrystus jest życiem wiecznym. Jam jest życiem. Jam jest żywotem. Tak? Chrystus jest Zbawicielem, a przez co On przyszedł? Przez dziurkę od klucza? Czy przez Maryję? No ale tu właśnie protestantyzmowi brakuje polotu i głębi. Tego panu życzę, panie Franciszku. Proszę odpowiedzieć, może nie mnie. Jak będzie chciał pan mi odpowiedzieć, bardzo proszę, ale przede wszystkim sobie w sercu proszę zadać to pytanie i w duchu szczerego szukania prawdy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Chrystus przyszedł przez dziurkę od klucza, czy przyszedł przez Maryję, a więc przez pośredniczkę. Jeżeli Bóg Ojciec dał nam w Chrystusie wszystko, w nim wszelkie skarby mądrości i wiedzy są ukryte, to przez co to przyszło? Przez Maryję. Dlatego święty Alfons z Liguori świętą ma rację. Bóg wszystkie łaski, jakie daje człowiekowi, udziela przez Maryję. Jest to prawda. Bo Bóg wszystko, co miał, dał nam. Dał nam siebie, dał nam swojego Syna. Wszystko, co miał. I to dał nam przez Maryję. No ale to już jest głębsza teologia. Zacznijmy stopniowo. Niech sobie Pan odpowie, czy Maryja nie jest pośredniczką między Bogiem a człowiekiem? Czyż w Maryi nie dokonało się to święte zjednoczenie Boga z człowiekiem? Człowieczeństwo i bóstwo połączyło się w łonie Maryi. Bóg w łonie Maryi i przez łono Maryi wszedł w rodzinę ludzką, aby pociągnąć ją do siebie. Mówię tu o rodzinie ludzkiej. Więc proszę się nad tym zastanowić, panie Franciszku i reszta protestantów. Na razie.